Hej, siemano, z tej strony YouFire1 i dziś witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z EPIQ SURVIVAL i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie, aby strzelić suba najlepiej z dzwonkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów z EPIQ SURVIVAL, Forza Horizon i wiele, wiele więcej, co bardzo polecam. I pamiętajcie o wbijaniu na kanał Fire Gaming tu, gdzie też macie spoko filmy i tam też naprawdę strzelcie suba, bo jest warto. A plus pamiętajcie o rozwinięciu opisu, bo tam macie mega linki do moich social mediów, czyli Fire Mediów. Nie, sorry, Fire Media, nie, znowu się pomyliłem, wybaczcie, naprawdę. Nie chciałem się pomylić, po prostu social mediów, wybaczcie, naprawdę, jakby, wybaczcie za tę pomyłkę, naprawdę słabo z mojej strony. Dobra, ja w ogóle chciałem, słuchajcie, dzisiaj trochę ogarnąć na przykład, znaczy dom to może kiedy indziej, ale na przykład farmę. I, albo nie, wiecie co, jednak byśmy mogli rzeczywiście zacząć coś ogarniać i byśmy ogarnęli jakoś ten dom, co nie? No bo jakby, znaczy to nie jest w sumie na razie póki co dom, to jest bardziej takie, słuchajcie, tak, no to nie jest po prostu dom i jakby na początku bym poszedł w sumie wyrąbać, słuchajcie, trochę drewna, chociaż czekajcie, tutaj mam bliżej, dobra. Idziemy sobie trochę drewna wyrąbać, bo jednak drewno nam się przyda, słuchajcie, do budowy tego, co ja chcę zbudować. Tak, więc sobie właśnie tutaj ogarniemy, słuchajcie, tak jak mówię, właśnie dom, znaczy będziemy powoli ogarniać, słuchajcie, dom w odcinkach. Co jakiś czas, słuchajcie, będziemy sobie tak robić, myślę. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę, choć wątpię w sumie trochę. No, ale przynajmniej spoko, bo słuchajcie, no, przynajmniej mamy kolejny odcinek z EPIQ SURVIVAL, więc naprawdę git. Z czego ja się w sumie naprawdę cieszę, powiem szczerze, no bo jest to naprawdę spoko seria, przyznam. I mi się w sumie nawet podoba. Nie wiem, jak wam możecie napisać w komentarzach. Dobra, czekajcie, co my tutaj mamy? Tutaj piasek. Ej, dobra, piasek raczej nam się też przyda. Okej, spoko. Ej, dobra, tam jest jakieś wejście do jakiejś małej jaskini. Byśmy mogli w sumie to zaraz zobaczyć, wiecie? Ej, to nie jest taki zły pomysł. Byśmy mogli to zaraz rzeczywiście w sumie zobaczyć, bo jestem też ciekaw, co tam jest. Dobra, słuchajcie. To jeszcze tutaj wykopimy trochę tego drewna. I spróbujemy tam się dostać do tej górki. Znaczy górki, no jakby to jest w sumie w pewnym sensie górka, słuchajcie, nie oszukujmy się, no bo to nie jest jakieś duże coś. Więc spróbujemy tam się, słuchajcie, dostać. Jakby na razie muszę zejść, więc spoko. Okej, dobra, teraz lecimy, słuchajcie. O, ale mamy przerąbane, dobra, chyba utopiec. Ej, tu mały jeszcze, o kurde. Ej, a małe z tego co wiem są bardzo szybkie. A tam kolejny w ogóle. Ej, dobra, czekajcie chwilę, może nam się uda tutaj to ogarnąć.
Chodzi o to, żeby też przeżyć, nie oszukujmy się, ale dobra. Dobra, czekajcie, musimy to jakoś naprawdę przemyśleć. Dobra, jak się tam dostać? Typowałem to od owce, dobra, nieważne. Dobra, tędy nie wejdę. Ej, tędy moglibyśmy, dobra, spoko, to już mamy. Dobra, i teraz będziemy musieli się podsadzić, spoko, dobra. W sumie mam trochę diorytu, więc z diorytu skorzystam. Więc spoko. Okej, dobra. Dobra, i gdzie to? Dobra, to jest gdzieś tam, słuchajcie, okej, spoko. Dobra, okej, zaraz powinniśmy być, słuchajcie, gdzieś tam u góry. Dobra. O kurde, dobra. Spoko. Ja cię, co to... A to lama, słuchajcie, dobra, ja się tak zastanawiam, co tu, słuchajcie, jest. A to lama, dobra, spoko, okej. Ej, naprawdę trochę jakby lekko mnie ciary przeszły, nie oszukujmy się. Naprawdę, jakby leciutko tak, ale no wiecie. Raczej chyba normalka, dobra. Teraz musimy się jakoś tutaj dostać, spoko. Okej, dobra. I teraz to jest gdzieś, słuchajcie, tutaj to wejście do tego. Dobra, czekajcie, czy ja tego nie ominąłem przypadkiem? Nie, nie ominąłem, to jest tutaj gdzieś. Gdzieś tutaj było, słuchajcie, to. O, jest, mamy to, dobra, super git. Słuchajcie, wypadałoby jeszcze to jakoś oświetlić, a dobra, pochodnie mam tutaj, spoko, dobra. O kurde, wiedźma! Kurde, zatruła mnie skubana. Ej, dobra, nie fajnie. Jakby ja nie chcę, słuchajcie, zginąć, tak, więc to będzie niefajne. Ej, czy ja mam coś, muszę coś chyba zjeść, dobra, czekajcie. Dobra, nie, chyba zginę, coś czuję. Chyba że mi się uda przetrwać, ale wątpię. Ej, dobra, mamy przerąbane. Ile to jeszcze mikstura potrwa? Ej, kurde, nie, dobra. Dobra, jednak udało nam się przeżyć, słuchajcie. Git, spoko. Niech się tu życie nam trochę zrespi. Ale coś czuję, że chyba tutaj raczej nic nie ma. Tak sądzę przynajmniej. Bo na takie przynajmniej to, słuchajcie, trochę wygląda do tego, więc tutaj rzeczywiście nie było i tyle po prostu. No tak trochę. No tak pustka. O kurde, creeper, dobra. O nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, dobra. Tylko żeby mi, słuchajcie, zaraz skubany nie wybuchł. Dobra, creeper wybuchł, więc spoko. Aha, to jakiś bug chyba jest. A nie, to jest woda, dobra, spoko. Dobra, okej.
Tam jakiś kwiat jest, spoko, dobra, nieważne, okej. Ej, to jest chyba druga część tej góry, dobra. Tutaj przeszliśmy całą po prostu górę i tyle. Czyli tutaj nic, słuchajcie, jakby nie ma, tak szczerze, no. A to wychodzi, dobra, spoko. Nie, bo myślałem, słuchajcie, widzowie, że tutaj coś w ogóle jest. Ale wychodzi na to, słuchajcie, że tutaj nic po prostu nie ma i tyle. Dobra. Lecimy ogarniać dalej. Wychodzimy już z tego tutaj. Tutaj szkoda, że żadnych surowców w sumie nie ma, no ale dobra, kit z tym. Dobra, moglibyśmy zeskoczyć w sumie do wody. Ale fart, że trafiłem, dobra. Dobra, okej. I git. Kurde, tam nie doskoczę, spoko, dobra. Dobra, jestem blisko wioski, więc nie jest tak źle. Wiem, wypadałoby, słuchajcie, coś widzowie zjeść, ale mam tej creeperka, co mi się strasznie podoba. O kurde, on rozwali tą wioskę. O jacie. A tutaj obok mamy zombiaczka, więc też nie fajnie. O, ty skubańcu, nie, jakiś skubany, kurde, próbuje mnie odskoczyć. Znaczy, o kurde, dobra. O kurde, dobra. Niezbyt fajnie w sumie, okej, dobra. Dobra, chodź tutaj, szkieleciku, ciebie widziałem, ziomuś. Tak, to byłeś ty, stary. Ja jego, słuchajcie, widzowie widziałem, to on mnie zaatakował. Ja jego, słuchajcie, widziałem. To na pewno on, to ten szkielet. Mogę się to założyć. Tak, to na pewno był on, słuchajcie, ludzie. O kurde, złoty ten, w złotej zbroi jeszcze. Zombiaczek. Kurde, serio? Nie zauważyłem pająka, dobra, nieważne, słuchajcie, jakby... Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, szybko lecimy na tego. Najpierw gdzie może jest pająk, a dobra, on jest tam, spoko, to jakby na razie nim się nie musimy, słuchajcie, przejmować póki co. O, mamy kawałek złotej zbrojki, więc naprawdę git. Dobra, trochę wyplemimy, słuchajcie, tych pająków, tych robaków, znaczy robaków, mobków. Trochę pokonamy te potworki, żeby nie było, słuchajcie. Dobra. A nieważne, dobra, jednak idziemy spać. Jednak coś szczerze, że nie damy rady, słuchajcie, więc spoko. Ale zobaczmy może... Zobaczmy, słuchajcie, co zdobyliśmy. Ej, słuchajcie, słyszę Endermana.
Aha, dobra, mamy trochę nici, mamy ten złoty hełm, słuchajcie, więc spoko. Enchantowany nawet bym powiedział. Ej, słyszałem Endermana gdzieś, ale coś szczerze, że go raczej nie znajdziemy chyba. On się gdzieś tutaj, słuchajcie, tepał, a tam jeszcze z potworki płoną. To pewnie zombie i tyle. Dobra, ale ja mówiłem, słuchajcie, że musimy dzisiaj ogarnąć jakoś, słuchajcie, już zacząć ogarniać nam chatę, co nie? Ja myślę, że już dzisiaj zaczniemy trochę rozkopywać od środka ten szałas, słuchajcie, bo tak to szczerze na razie mogę nazwać tylko szałasem. Bo nie oszukujmy się, inaczej tego nie nazwę. Bo to nie jest póki co na razie nic. Ale poza tym jeszcze byśmy coś mogli zrobić. Ej, możemy sobie zrobić, słuchajcie, wędkę w sumie. Czy ja mam wędkę? A nie, ja chyba mam wędkę. Dobra, czekajcie, czy ja mam wędkę? Byśmy zobaczyli, czy mam wędkę, to wtedy byśmy... Dobra, nie, ja mam wędkę, to nie ma sensu robić wędki. Dobra, spoko. Spoko, dobra. To nie było tematu jakby. Stworzymy coś, słuchajcie, innego. O, myślę, że krosno zrobimy se. Krosno jest akurat bardzo przydatne, więc dobra, do różnych tam rzeczy nam się przyda. Dobra, i mi chodziło na razie o patyki, bo muszę jakoś to wykopać i potrzebuję... Ej, dziwne, czy... Dobra, teraz mogę nagle zrobić to, co chciałem, okej. Bo wcześniej nie mogłem, co mnie zdziwiło, ale okej, nie było tematu. A do tego potrzebuję żelaza, dobra. I płyta naciskowa, to jest spoko. Dobra, ja chciałem te kamienne kilof, najlepiej dwa może, albo trzy, jeśli da radę, dobra. Okej, mamy kilofik, słuchajcie, i wymienimy sobie ten kilof na razie na kamienny. Ten, słuchajcie, żelazny kilof. On póki co nie będę kopał tym innym, tylko tym na razie. Dobra, ja tak jak mówiłem już. Właśnie, będziemy powoli to ogarniać, słuchajcie, tutaj. Bo jednak, no nie oszukujmy się, mamy za mało w ogóle tutaj pomieszczenia i w ogóle. Trochę taka mała dziura na początku, a musimy to jakoś sobie, jeśli mam tutaj mieszkać, to muszę to jakoś sobie, słuchajcie, ogarnąć fajnie. I tak, słuchajcie, też zrobimy to, ogarniemy jakoś jeszcze, jakoś fajnie to zabudujemy drewnem. Bo to też tak będzie, słuchajcie, musiało być. No nie oszukujmy się, kurde. Jak ja mam tu mieszkać, no to tu musi, słuchajcie, jakoś wyglądać, wiadomo. I myślę, że efekty też końcowe zobaczycie w następnych odcinkach po prostu, bo ja też, wiadomo, na wszystkich odcinkach nie będę, słuchajcie, budował cały czas domu. Możliwe, że na live'ach, słuchajcie, też sobie trochę pobudujemy na Twitchu, więc szykujcie się na live'y na Twitchu, bo też będę musiał być najwyraźniej, żeby zbudować taki dom w ogóle. Więc będziecie mogli niedługo się spodziewać jakiegoś live'ika na Twitchu. To mogę wam obiecać, słuchajcie. To będzie jednak potrzebne też. No. Więc to na pewno też będzie, słuchajcie, jakiś live'ik na Twitchu.
Mogę wam obiecać to. Więc bądźcie gotowi, naprawdę. Będzie warto, myślę. Dobra, i na razie bym postawił sobie jakąś pochodnię póki co. Dobra, tutaj tak zrobimy, potem jeszcze te rzeczy przeniosę póki co, ale na razie niech sobie zostaną tak. Wiecie. Jakby co, już zaraz będziemy myślę powoli kończyć ten odcinek, więc jeszcze chwilę tutaj tu jeszcze wykopię, słuchajcie. Dobra. Jestem ciekaw, czy zaraz nie dokopię się, słuchajcie, do jakby dworu. W pewnym sensie, no. O nie, tutaj już jest ziemia, słuchajcie, to jest niedobrze. Czyli tutaj już będzie, słuchajcie, dwór, okej, spoko. Tutaj widzę już ziemię, czyli okej, dobra, tutaj przynajmniej już wiem, żeby to potem jakoś przebudować i tyle. Będę wiedział przynajmniej. To już wiadomo będzie. Tyle w temacie. No, ale tak jak mówię, na live'ikach, słuchajcie, też sobie trochę pobudujemy, bo jednak no, będziemy musieli to zrobić na live'ikach też, bo na live'ikach będzie zdecydowanie lepiej to zrobić, myślę. Więc tak sobie też zrobimy, słuchajcie, że właśnie na live'ikach sobie pobudujemy. Więc no jakby co, ja też poszerzę to trochę na live'ikach. No i co, z tej strony był Fire One, siemano, cześć, pa, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku na tym kanale. Pamiętajcie, żeby wbijać, żeby zostawić suba z dzwonkiem na tym kanale, bo naprawdę warto, wtedy dostajecie powiadomienia o najnowszych filmach z Forza Horizon, Minecrafta i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie też o zajrzeniu na kanał Fire Gaming, to bo też są tam naprawdę git filmy. I jeszcze raz pamiętajcie o zatrzymaniu suba z dzwonkiem i zostawieniu łapeczki w górę. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie linki do moich social mediów, Instagrama i wiele, wiele więcej, bardzo polecam. No i co, siemano, cześć, pa, z tej strony był Fire One, widzimy się już niedługo, słuchajcie, w kolejnym odcinku, to siemano, cześć i pa.